Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kolejna część artykułu. Damon pisze, Wojtek czyta, ale w najbliższym czasie pewnie coś zmodyfikujemy, ponieważ zaczyna dużo spisać Random Tech Priest, więc myślę, że jego. jego Teksty również będę dodawał do tych ciekawostek, a tak więc nie przedłużając, lećmy z tematem. Odnośnie Rogaladorna, podczas modyfikowania imperialnego pałacu doszło do wielu poważnych wypadków, jak to się zdarza w trakcie monumentalnych przedsięwzięć budowlanych oraz inżynieryjnych. Jednak przeważnie były to najzwyklejsze nieszczęśliwe wypadki spowodowane błędem ludzkim lub awarią sprzętu. W jednym przypadku podczas fortyfikowania oraz przebudowy pewnego sekretnego sektora pałacu, robotnicy oraz serwitory zostali zmasakrowani, jakby ktoś przeciągnął ich przez wyrzymaczkę do prania. Dorn osobiście udał się na miejsce wypadku, by zbadać jego przyczyny. Nie wykluczył możliwości, to jakaś ukryta komórka e, Legionu Alfa, która przetrwała pierwszy atak oraz sabotaż systemów komunikacyjnych Terry, mogła być odpowiedzialna za powyższe zdarzenie. Na miejscu okazało się, iż robotnicy i cybernetyczni słudzy zginęli, gdy aktywowali psioniczne zabezpieczenia otaczające cały sektor imperialnego pałacu, całunem zakłócającym percepcję oraz przestrzeń. Potężne glify i runy psioniczne doskonale komuflowały gargantuiczną część pałacu. Aby przekroczyć psioniczne bariery, Dorn wezwał z falangi jednego z kronikarzy Siódmego Legionu i nakazał mu zbadać naturę glifów i pieczęci kamuflujących oraz przeprowadzić rozpoznanie. Gdzie jeszcze znajdują się kolejne pułapki i potrzaski? Kronikarz wykonał rozkaz Rogala, dzięki czemu e, pretorianin Terry mógł podążyć w głąb zamaskowanego sektora. Dorn znał tylko jedną osobę, która, posłużyła, by się, po to, po, która posłużyłaby się podobnymi środkami i była dość potężna psionicznie, by dokonać podobnego dzieła. Malkador skontaktował się. Z rogalem i oznajmił mu, że rzeczywiście to on ukrył potężny skrawek pałacu. Uczynił to jednak wedle planu samego Dorna oraz jego brata Guillimana. Ukryta część pałacu była bowiem dawniej dominium prymarchów II oraz XI Legionu oraz ich Astartes, gdy w niewyjaśnionych okolicznościach ci dwaj prymarchowie oraz ich Legiony zostali unicestwieni a wszelkie dane o nich oraz pamięć o ich legionach poddano procedurze procedurze. Damnatio memoriae. Gdy Samus nawiedził Phalanx, to już odnośnie kolejnej historii, rozpętał na jego pokładzie istne piekło, otwierając szczeliny w im przez które na pokład Gwiezdnej fortecy dostawały się całe hordy nienarodzonych. W krytycznym momencie oblężenia Dorn posłał Huskarla do Sanctorum Kronikarzy, wzywając psioników Siódmego Legionu do broni. Dorn zwolnił swych synów z przysięgi, jaką złożyli po dekrecie z Nikei, iż już nigdy nie użyją swych nadnaturalnych darów jako oręża. W przeciwieństwie do innych Legionów, w których wojownicy z Librarium zostali zdegradowani do rang polowych i dalej walczyli podczas Wielkiej Krucjaty za pomocą bolterów, mieczy oraz własnego kunsztu bitewnego, kronikarze imperialnych pięści zostali odseparowani od reszty Legionu i zamknięci w swym sanktum głęboko w trzewiach Falangs. Astartes i Librarium przebywali w tym odosobnieniu przez kilka lat od czasów wprowadzenia dekretu aż do ataku floty mistrza wojny na układ SOL. Jednakże byli Astartes e, każd m, każdą chwilę swego wygnania poświęcali na niekończącym się treningu, medytacji oraz konserwacji swych zbroi m, oraz oręża. Gdy więc przyszło zawołanie do broni, gdy ich prymarcha oraz reszta ich braci najbardziej ich potrzebowali, oni byli gotowi. Odpowiedzieli na wezwanie i zaatakowali nienarodzonych z całą furią oraz mocą, jaką tylko byli w stanie sobie wyzwolić. Kilka lat wcześniej Nathaniel Garro na rozkaz Malkadora zinfiltrował Falangs, dotarł do Sanctum i Librarium z rozkazem zwerbującym, w szeregi błędnych rycerzy. Brata kronikarza Masaka, o Masiaka to pewnie ja, Dorn dowiedział się o ów transgresji. Był wściekły na Garro, był on bowiem posłańcem, który przyniósł mu straszne wieści o zdradzie jego braci. pretorianim Terry nakazał Garro wynieść się z pokładu falang Nie wyraził również zgody, aby brat Masak, Masiak dołączył do Astartes służących Malkadorowi. Sam Masiak również stanowczo odmówił złamania ślubowań odnośnie Nikei, a to podły, a to nie ja w takim razie. Oraz rozkazywał swego prymarchy. Garro odszedł z kwitkiem, a żaden wojownik imperialnych pięści nie wszedł w skład oryginalnej ósemki błędnych rycerzy. którzy następnie założyli podwaliny projektu Tytan i wiadomo, o których chodzi o Szarych, o szarych Rycerzy. Tak więc tyle z ciekawostek Daemona. Ja podejrzewam, że w następnym odcinku faktycznie już zacznę czytać, zacznę czytać Techprista. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą ciekawostkę. Wiecie jak mi się odwdzięczyć, nie będę a, tego opowiadał. Wszystko tam poniżej jest opisane. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć. Czytał Wojtek. A pisał Dejbon.